Ford Focus. Taki ładny Ford Focus. Słuchajcie, mamy tu do zrobienia dwie rzeczy. Rozrząd i dwumas ze sprzęgłem kompletnym. Zdjęliśmy sobie osłonę. Patrzcie teraz na to. No, latarka padła. Patrzcie na ten pasek. Tadam. Moim zdaniem klient przyjechał w dobrym momencie. Dobra. Bierzemy się za wymianę rozrządu. Dobra, Ford Focus. Koło już zdjęte. Ściągamy teraz sobie nadkole, żebyśmy mogli się tam dostać do wszystkich rolek. Także widzimy się za chwilkę, jak ściągniemy nadkole. Dobra, nadkole mamy już zdjęte. I już mamy tutaj dostęp do tego sprzętu. Teraz co? Ściągamy pasek P K i odkręcamy koło pasowe tutaj. Dobra. Słuchajcie, zdjęliśmy pasek P K, nie ma pęknięć. Ale powiem wam, że on taki jest w rękach, jakby miał się zaraz rozpuścić. I tutaj od zewnętrznej strony jest już taki porysowany, można powiedzieć, dlatego jego też wymienimy. Lepiej to wymienić, to już nie kosztuje milionów monet, a spokojnie klient będzie mógł jeździć. To jest jedna rzecz. Druga rzecz. Proszę cię o światełko. A druga rzecz, nie wiem, czy to usłyszycie. Tu rolka też pójdzie do wymiany napinacza. Dobra, ściągamy teraz to koło. Dobra, kółeczko mamy odkręcone. Tu mamy taki klinik, zaraz wam pokażę, co wchodzi w ten klinik, tu w ten wypust. Teraz przybliżymy. Ten tutaj wypuścik. Rozpinamy sobie tutaj tą wiązkę z tych zaczepów. Musimy zdjąć teraz dekiel. Ten cały plastikowy dekiel. Dobra. A tamten wypust wchodzi sobie tutaj w to, ten rowek od koła pasowego.
Ten o. Dobra, działamy dalej. Dobra, mamy zdjętą obudowę. I co? Bierzemy się teraz za ustawienie rozrządu i demontujemy sobie wszystko. Dobra, zaraz Wam pokażę, gdzie blokady idą. Działamy. Dobra, słuchajcie. Mamy tu już poduszkę wyjętą tą. Tak. Musimy wyjąć w tym autku jeszcze mocowanie tutaj poduszki od silnika. Musimy wykręcić. Tu mamy chyba ze cztery śruby na tym. Rozrząd. To jest bardzo prosty rozrząd. Słuchajcie, nawet mi się nie chce iść po blokady. Tutaj blokujemy sobie, idealnie pasuje dziesiątka śruba, tak, na klucz trzynaście. No to po prostu wchodzi, o, idealnie. To jest jedna część blokady, a drugą część blokady, ja akurat wykorzystałem wiertełko, wkładamy tutaj i blokujemy sobie dół. Może od góry będzie widać. Widać. Gdzie to tamto wiertełko se wchodzi. Słuchajcie. Spróbuję to przybliżyć. O. Jak widzicie, wchodzi tutaj. Dobra. A ściągamy teraz to mocowanie poduszki. I zaraz będziemy rozpinać rozrząd. Dobra, słuchajcie, tutaj mamy schemat tego rozrządu. No mi nie pasowało coś, bo z tego co pamiętam, to tutaj się blokuje też pompę wtryskową. I teraz tak, tutaj mamy, ja wam to tak poprzewijam, wy sobie to zobaczycie. Co jak ściągamy, widzicie, tu mamy tą blokadę na wał. Tu mamy blokadę na wałek. Tu jak demontujemy, jak co. Tu jak ustawiamy napinacz. Ok. Ale widzicie tu? Zamocować kołek zabezpieczający pompę wtryskową. Uwaga, użyć wiertła o średnicy sześć milimetrów. Dobrze kojarzyłem, że tutaj się blokuje pompę wtryskową. Zerknąłem od góry. Zerknąłem od góry i właśnie coś takiego wyskoczyło. No dobra.
To już mamy jak co zamocować z powrotem, newtonometry, jakich użyć narzędzi. Dobra, działamy. Słuchajcie, mamy tą blokadę zrobioną na pompę. Jak tu widzicie, tam było sześć milimetrów wiertło. Niestety nie wejdzie Wam sześć milimetrów. Tutaj musi być coś tak pięć osiem milimetra. Myśmy mieli akurat stare połamane wiertło, to żeśmy je wykorzystali i zrobiliśmy na ciasno. Dobra. Także pompę się tutaj blokuje w tym miejscu. Działamy dalej. No słuchajcie, mamy paseczek zdjęty. Patrzcie. Zaczyna sobie pękać. Widzicie? Po naciśnięciu zaczyna sobie to wszystko pękać. No dobra. Tutaj mam w ten sposób zdjętą już rolkę, którą słychać. Napinacz też słychać. Nie wiem, czy wy to usłyszycie, czy nie. Eee, mógłbyś zakręcić napinaczem? No, napinacz ma dość, rolka tak samo. No co, trzeba teraz tak zdemontować sobie pompę wody i wymyć to wszystko. I potem zaczniemy montaż. Słuchajcie, mamy tam pompę wykręconą. Tą przylgnię już wyczyszczoną. Zaraz umyjemy tutaj to wszystko. Eee, stara uszczelka wyjęta. Niestety ją trochę zdeformowałem, bo bardzo fajnie się działa, dosyć mocno. I pompa jest zdemontowana. Także zaraz będziemy wjeżdżać z nową pompą.
Adam Franciszek zero
Wiecie co? Ten rozrząd ogólnie wyglądał, jakby
sześć, Grażyna Celina,
jeszcze nie był wymieniany, tak jakby na oryginał. I luzy i wszystko.
Franciszek Lucjan cztery dziewięć siedem.
Sami słyszeliście te łożyska, ale nigdzie nie mogę znaleźć znaków, że to oryginał. Więc albo ktoś to wymieniał i coś tak trochę słabo wymieniał, albo to jest oryginał, tylko że po prostu nie mogę tego odnaleźć. Dobra. Tu jeszcze coś odpadło sobie od tej pompy. Jakiś kawałek plastiku jakiś. Nie wiedzieć, co to jest, ale odpadło.
Pasek wielorodkowy
Dobra.
i rampa.
Myjemy i widzimy się za chwilę. Dobra, słuchajcie, mamy to już wstępnie wszystko przemyte. E, pompę złożoną. Widać, jak elegancko się świeci galanteria. Działamy dalej. Jednej rzeczy Wam tylko nie pokazałem. Ja to już pokazuję, co my za rozrząd montujemy.
Zaraz montujemy za nierząd. Dajko. Takie sobie dajko montujemy. Cały fajny zestawik. Słuchajcie. Na takim znaczeniu. O. Słuchajcie, to jest w ogóle to jest w ogóle Ford Focus. Ford Focus z silniczkiem jeden pięć H D I. Także. Który to rok tego Forda?
czternasty.
dwa tysiące czternasty rok. dwa tysiące czternasty z silniczkiem jeden pięć H D I. Dobrze mówię?
T D C I.
A, T D C I, przepraszam, no tak. A, T D C I, jeden pięć T D C I.
sto dwadzieścia koni.
Ale to jest P S A silnik, no nie? Tak. Tak, to jest P S A, bo nawet dziś, słuchajcie, mamy tutaj, o, nawet na obudowie. Jak zobaczycie, Citroen, Peugeot, Fomoco. Dobra. Działamy dalej. Dobra, słuchajcie, mamy założone już tutaj te napinacze, rolki, pasek, założony ten rozrząd. Jeszcze siedzi na blokadach, jeszcze nie było dwóch obrotów. No, oczywiście musimy zrobić dwa obroty, ale chcę wam pokazać, pamiętacie? Na pierwszym tym, jak kolega ściągnął obudowę. Patrzcie, jaki ładnie napięty teraz jest. A wtedy można było cały pasek zdjąć bez problemu. Dobra, wyciągamy teraz. Tak powinny chodzić blokady. Jednym paluszkiem. Cyk. Teraz zobaczymy sobie na dole, jak schodzi. Cyk, widzicie? Chodzi centralnie, idealnie. Zaraz, zaraz, zaraz. O, wchodzi idealnie i wychodzi idealnie. Także tak powinno to wyglądać. Jeszcze mamy tu jedną blokadę pompy. Słuchajcie. Też ją wyciągamy. O. Mamy taką sobie przerobioną blokadę. I robimy dwa pełne obroty.
Były dwa, czy to dopiero pierwszy?
Ale nie wiem.
<laughs>
Myślałem, że ty liczysz.
Nie licz. Chyba to. Tak? Nie. Nie, to nie to. Jeszcze.
Jeszcze?
Mhm. Trochę żeśmy za dużo pokręcili, ale nie szkodzi. Czym więcej, tym lepiej. Jesteśmy pewni, czy będzie wszystko ok. Dobra, my się szykujemy.
Ma kompresję.
No, kompresję.
Dziad jeden.
My się pomału szykujemy z blokadą, bo już dochodzimy prawie do końca. Pomalutku.
Widzę.
Dobra, poczekaj.
O.
No, nie tak o. Jeszcze ciut, ciut. O, teraz jest o. Mamy jedną blokadę. Tam zaraz zobaczycie, kolega włoży drugą blokadę. I idealnie wszystko wchodzi. No i tutaj nawet nam pasuje idealnie na pompę blokada. Patrzcie. Mamy pompę. Cyk. Chodzi leciusieńko. Idealnie. Jedna. Tu jest druga. I zaraz zobaczymy napinacz po tym kręceniu, czy jest na swoim miejscu. Bo może być, że się trochę przestawił. Więc trzeba go skorygować. No i nam się przestawił, widzicie? Jest niedopięty. Bo ten napinacz powinien być równo z tym kołkiem, co tutaj jest. Dobra, poprawimy napinacz jeszcze. Dobra, mamy już ten napinacz przestawiony po regulacji. Widzicie? Mamy go praktycznie na wprost. Także tu już jest napinacz poprawiony. Z powrotem wyciągamy sobie nasze blokady ze wszystkiego i można składać całość do kupy.
Dobra. Dobra, słuchajcie, mamy już tutaj ten cały rozrząd, to wszystko poskładane. Pasek nowy założony. Rolka od napinacza założona. Tamta hałasowała, jest tu wszystko poskładane. Czas go odpalić. Dobra, zjeżdżamy z nim w dół i odpalamy auto. Oczywiście góra też cała poskładana, płyny zalane. Wszystko pospinane. Tak jak było wcześniej. No co, próbujemy go odpalić i zobaczymy, czy się udało, czy się nie udało. A, tu się nie miało co udać. To musi działać. Jak słyszycie, to musimy jeszcze ten dwumas wymienić, bo on hałasuje. A silniczek pali na strzała, chodzi. Wszystko jest ok. Dobra, bierzemy się za następną robotę.